Doświadczenia zdrowotne i medyczni specjaliści. A teraz spójrzmy do Oklahomy. Dr Barbie Phillipsowa. Czy możesz nam opowiedzieć trochę o swoim zawodowym tle i co zauważyłaś w związku z Redox Gold?
Cześć, Alene, dziękuję, że mnie dziś wieczorem zaprosiliście. Tak, jestem chiropraktykiem od 25 lat i nigdy czegoś takiego nie widziałam. Wiesz, moje doświadczenie obejmuje pracę ze wszystkimi grupami wiekowymi, rodzinami, od młodych po starszych, urazy sportowe, a to, co ostatnio widziałam w biurze, jest tego tak wiele. Wiesz, pracowałam nad wewnętrzną pracą z rękawiczkami, nad problemami z TMJ u pacjentów i w ciągu ostatnich 4 tygodni, kiedy to stosowałam i testowałam na klientach, miałam możliwość pracować nad zewnętrznymi mięśniami, a potem wrócić i sprawdzić wewnętrzne mięśnie, które były po prostu rozluźnione. Miałam klientów z problemami z kolanami, nałożyliśmy żel i poprawa nastąpiła w ciągu kilku minut. Jeśli chodzi o zakres ruchu, miałam klientów z problemami z szyją i masowałam głęboko w mięśnie żel i dosłownie, dokładnie jak wspomniała Daniele, wiesz, kiedy nałożyłam żel, czułam, jak mięśnie zaczynają się rozluźniać i to było niesamowite. Miałam dwóch panów przy różnych okazjach, kiedy nałożyli to na dolną część pleców. Przed zabiegiem położyli się na stole chiropraktycznym i obaj usiedli w różnych momentach. Nie rozmawiali ze sobą, ale mogli poczuć, jak mięśnie, napięte mięśnie zaczynają się rozluźniać. A zabieg rzeczywiście przeniknął głębiej, więc było to naprawdę świetne dla moich klientów. Miałam klientów z problemami z ramionami, którzy nie mogli podnieść rąk z powodu dyskomfortu. Naprawdę pracowałam w zeszłym tygodniu nad innym chiropraktykiem, nad tym samym. Nie mógł podnieść ręki do góry i położyć jej z powrotem. Pracowałam pod pachą w tych mięśniach i w ciągu kilku minut był w stanie położyć rękę z powrotem. To było po prostu niewiarygodne. I miałam z tym również osobiste doświadczenia. Mam od 1990 roku uraz, kiedy zerwałam ścięgno w lewym stawie skokowym. Więc kiedy to znaleźli, nie było już co naprawiać. Więc żyłam z tym przez te wszystkie lata, a problem z przyczepem mojej ścięgna Achillesa, wiecie, był tak napięty, ciasny i niewygodny, że nie mogłam postawić pięty na ziemi, kiedy wykonywałam ćwiczenia. Nie mogłam robić wspięć, które blokowały mi staw skokowy. I tak po 3 dniach używania niesamowitego złotego żelu byłam w stanie postawić piętę na ziemi bez dyskomfortu. A potem mam problem z kostką. Zwykle, kiedy przechodziłam przez lotnisko i leciałam gdzieś, po prostu mi się to, wiecie, blokowało i od tamtej pory to się nie zdarzyło. Używam tego codziennie. Ale mój prawdziwy test był wczoraj i dzisiaj, ponieważ użyłam tego przed i po jeździe na nartach. A w zeszłym roku zajęło mi 9 miesięcy, aby wyleczyć się z tym stawem skokowym z powodu tego, jak to było niewygodne i po prostu to tak strasznie boli. Było to tak niewygodne przed i po jeździe na nartach wczoraj i dzisiaj, a nadal nie odczuwam żadnego dyskomfortu w tym stawie skokowym, ścięgnie Achillesa i mięśniu łydki.
Więc kiedy mówi, że wspiera aktywny styl życia, wow, przywraca ludziom ich styl życia, a to było po prostu dowodem. Chcę wspomnieć o jednej rzeczy, którą uważam za ważną. I to było pytanie, które zadałam na początku. Wiecie, kiedy to działa tak szybko u wszystkich, to nie jest tylko maskowanie objawów. I odpowiedź brzmi nie, to nie maskuje ani nie ukrywa dyskomfortu, więc nie będziesz się dalej ranić. I to było dla mnie ważne jako dla lekarza chiropraktyki.
Naprawdę, naprawdę świetne, absolutnie to uwielbiam, mówię poważnie. Wygląda na to, że każdy fizjoterapeuta, masażysta i chiropraktyk powinien wiedzieć o tym produkcie i mieć go w swoich rękach. Zakończymy nasze świadectwo z dr Maureen Hayes w Houston, Texas. Dr Maureen, powiedz nam coś o swoim doświadczeniu i swoich doświadczeniach z Redox Gold.
Tak, dzięki, Alanie. Dziękuję, że mnie tu macie. Tak, to jest moja specjalizacja. Jestem anestezjologiem i specjalistą od przewlekłego bólu, więc opiekowałem się ludźmi przez dziesięciolecia z różnymi problemami i oczywiście szukałem czegoś innego niż kolejna pigułka lub kolejna procedura, którą mógłbym zaoferować ludziom, ale z tym produktem, będąc w Radzie Medycznej przez ostatnie 10 lat, miałem do niego wczesny dostęp i mam kilka problemów. Pierwsze są tutaj, w moich palcach. Mam problemy z tymi dwoma palcami. Miałem operację na środkowym palcu po ugryzieniu przez kota 6 lat temu i to spowodowało, że ten palec spuchł. A potem mój środkowy palec zaczął puchnąć z dużymi stawami i stał się dość bolesny. A potem mój palec wskazujący znalazł się w podobnej sytuacji, więc te palce były jak małe kiełbaski, do momentu, gdy zaczęły mnie boleć, do takiego stopnia, że musiałem je trzymać, aby jakoś to złagodzić. Kiedy po raz pierwszy otrzymaliśmy ten produkt, nałożyłem go na palce i po około 2 minutach pomyślałem, to musi być placebo. Zwróciłem się do naszych naukowców i zapytałem, czy to możliwe. A oni powiedzieli absolutnie, właściwie zaczęli się śmiać, ale miałem też problem z biodrem. Rok temu miałem operację biodra po lewej stronie i mój chirurg powiedział, że wkrótce wrócę na operację drugiego, a ja tego naprawdę nie chciałem. Więc się tym, wiesz, martwiłem, ale nakładałem żel. Wiesz, nasze zapisy termograficzne pokazują, że to działa w 100%, ale co sobie uświadomiłem, i to jest ostrzeżenie, musisz używać tego wystarczająco dużo i wystarczająco często i musisz to nakładać tam, gdzie boli i musisz to nakładać tam, skąd pochodzi ból. Dokładnie tak, jak mówił Leland. Więc to, co zrobiłem, jest silniejsze niż nasz Renu 28. Więc naprawdę musiałem to trochę mocniej nacisnąć, aby to wydobyć, uzyskać wystarczającą ilość, aby móc nałożyć to na cały staw, na plecy, na bok, naprzód, w dół do pachwiny, w dół nogi i przez kolano. Tam, gdzie miałem coś, co Leland nazywał bólem przeniesionym, kiedy to zrobiłem, zajęło to kilka dni, kiedy byłem konsekwentny i nakładałem to i nagle spałem całą noc, nie budząc się i czułem coraz większą ulgę.
Niestety, jak ktoś inny wspomniał, skończyło mi się. A chociaż czułem się całkiem dobrze, poszedłem do Disney, przeszedłem 20 tysięcy kroków w Disney. Kiedy wróciłem do domu, nie mogłem nawet na to stanąć. I pomyślałem sobie, o mój Boże, będę musiał wymienić ten staw biodrowy, ale miałem starą tubkę, przeciąłem ją, wydobyłem żel i nałożyłem go 2 razy. Zmniejszyło mi dyskomfort z 9,5 do 3. Przy trzeciej aplikacji spadło do zera i utrzymało się tam przez 36 godzin. Kiedy wróciło, wróciło na znacznie niższym poziomie, więc kiedy to dostałem, ludzie, stosuję to każdego ranka, każdej nocy, śpię całą noc, bez tego nie dam rady. Teraz może będę musiał w końcu wymienić ten staw, ale to nie będzie wkrótce. To jest cudowne. I chcę tylko powiedzieć, jeśli nie masz nic przeciwko, że zajmę jeszcze trochę czasu jako lekarz zajmujący się bólem, każda recepta, którą napisałem, a było ich setki, jeśli nie tysiące, przyszła z ostrzeżeniem i skutkami ubocznymi, to jest w 100% nietoksyczne. I wiem, że mamy, to jest przemysł wart 20 miliardów dolarów, niesteroidowe leki przeciwzapalne jak Advil i Motrin i tym podobne. Te rzeczy są szkodliwe. Uszkadzają nerki, mogą uszkodzić wątrobę, mogą powodować zapalenie żołądka, mogą powodować wszelkiego rodzaju skutki uboczne. To nie ma żadnych skutków ubocznych, ludzie, tylko więcej korzyści i działa to bardzo szybko. To jest ogromny rynek i to jest dar, to jest absolutny dar. Chciałbym, żeby to było dostępne, kiedy jeszcze praktykowałem. Dziękuję, Alanie.
Bardzo dziękuję, doktorze Hayes, naprawdę, naprawdę to doceniam. I masz rację, to jest ogromny, ogromny rynek. A tutaj mamy technologię, która jest tak skuteczna, działa tak szybko, nie ma żadnych z tych nieprzyjemnych skutków ubocznych, żadnych właściwości uzależniających, żadnej toksyczności i jest również bezpieczna. To nie jest tylko o maskowaniu dyskomfortu, jest tu również element regeneracji. Jak słyszeliście tutaj, dyskomfort zaczyna się zmniejszać z czasem, więc to absolutnie niesamowity produkt.